P, V, P. A więc witam was wszystkich w kolejnym odcinku z gry na tym kanale i witam was po raz kolejny w grze SCP The Endurance oczywiście. Także dzisiaj spróbujemy odkryć sekret tej placówki, który zobaczyliśmy w poprzedniej rozgrywce, kiedy to w wymiarze łzowym znaleźliśmy część karteczki. O tej tutaj. I mamy tutaj nawet, można ją kliknąć i podświetlić. Przenoś za pomocą myszy obrazy za pomocą scrolla, strzałek lub... O, mogę... O, to fajnie. Okej, no i czekamy na tego pana, żeby nas porwał i może nas przeniesie. A jak nas przeniesie, to szukamy kolejnych karteczek. Przynajmniej tak mi się wydaje, że tak się to da zrobić. Oby tak było. <laughs> No i dzięki, dzięki, dzięki. Od razu nas tu przeniósł. Teraz muszę przypomnieć sobie, jak to skacze się, bo dawno tego nie robiłem. Yep. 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 Łop. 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 Aaaa, serio? Matko święta. No to lecimy jeszcze raz. A więc jesteśmy z powrotem. Piąta noc. Czekamy, aż nas przeniesie do wymiaru łzowego. Tak, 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 tak. Turum, tum, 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 tum. Siema, stary. Siema. Siema. Oby nam się szczęściło. Bo za dużo razy zginę, to też mi się nie chce. No niestety. Jak zwykle. No to widzimy się za chwilę. Pa, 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 pam. Pyk, pyk, pyk. Ui. Ui. <laughs> Cześć. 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 Hello there. Ale ty mi zębami przejeżdża się chłopak, no. Lubię to. No i witamy z powrotem w raju. Miejscu bez wyjścia, dobra. Tak więc szukamy po kościotrupach. Mamy fajne wyjście. Ale wiecie co? Kogo to obchodzi przecież? A, zaraz padnę znowu. Tu jest kościotrup, jest. Ale on niestety karteczki nie ma. Zostaw, zostaw, zostaw. To wskakanie jest... Wskakiwanie na rzeczy jest przeokropne. Muszę powiedzieć. Dobra, to jest kolejny gościu. Niestety karteczki on także nie miał. Jest tu ktoś, dobra. Czy masz karteczkę, panie? Panie! Panie, jak pan nie ma karteczki, to po co pan tu żyje? A, spadłem.
Nie gadaj, że się zabiłem. Matko święta. Ech, a podobno łuzowy jest bezpieczny. <laughs> To kręcimy piruetka. Uiii. Mogę przenosić nawet. Co mi pisze? Dzień dobry. AD. A, D. A, D. D. Cześć. Cyk. Tak jest. I witamy z powrotem w raju. Po raz kolejny raj nas wita. Tak, tak. O, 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 czaszka. Ty, sama czaszka. Tego nie widziałem jeszcze. O, doskoczyłem. O, to tam miałem podskoczyć. Dobra, panie, ma pan coś dla mnie? Dałby pan mi coś. O, niebezpieczne to było. Oh my god. Panie, panie, podziel się pan posiłkiem. Kurde. Nikt mi nie chce oddać mojej należności, że tak powiem. <laughs> No nie, no co to ma znaczyć? Panie, pan coś ma? No nic nie mają, co to ma znaczyć? Zostałem okradziony przez kogoś. Wow, wow. Tutaj. <gasps> Mam! Mamy to! Tylko teraz nie spadnij. Dobra, mamy drugą część. Niestety prawdopodobnie musimy zginąć. Albo wyjść. Jedno z dwóch. Bo chyba już więcej tu nie ma. No, tylko problem jest. Chociaż? Ajajajajaj. Teraz błagam, żeby się podniosło. No jesteśmy z powrotem. Niestety nie podniosło się, bo muszę przynajmniej wyjść z łzowego. No, lipa. Lipa. Ale za drugim razem już się uda, więc hej, hej. Cześć. 6, 6, 6. A ja witam cię. Oh my god. I jesteśmy z powrotem. Dobra, mój raj na ziemi został spotkany po raz kolejny. Opa, opa, oj, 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 oj. Dobra, jesteśmy na topie. Top mid bot, jakby ktoś nie wiedział, o co chodzi. Dobra, tam jest gościu, ale nie widzę, żeby się świecił. Tu jest jeszcze gościu. I, o, nie podskoczył mi. Czy ja się zabiję? No oczywiście, że tak, ty debilu, ty. <sighs> No, to tak, statystyki, you know. Było 0 kiedyś. <laughs> A tu piesek już chciał iść. Ale mu nie pykło.
<laughs> Larry, ty chamie. <laughs> Okej, tu mamy coś jeszcze. <gasps> Mamy to. Od razu przy ucieczce. Dobra. Mamy to, wychodzimy. Uuu, udało się, no. Fajerwerki by wybuchły, gdybym mógł je zrobić. Niestety nie mogę. O, misiu. <laughs> Cześć. No i dobra, jesteśmy po raz kolejny w naszym wymiarze łzowym, ulubionym. W naszym ulubionym miejscu. Tak, tak. Tak więc szukamy trzeciej części. Dobra, ty tu nie masz nic. Dobra, mamy ostatnią część od razu. <laughs> To teraz weź stąd wyjdź. Okej. Dobra, mamy wyjście od razu. Nie jest tak źle. Nie, tak to nie rób, stary. Tak to nie wolno. Hop. I mamy wyjście, tak jest, cyk. I teraz mamy do zrobienia ostatnią rzecz. A zgadniecie jaką? Kodzik jest. Ciekawe co zrobimy z tym kodem, nie? Co z nim zrobić? VPYFN. Zabijcie mnie już, po prostu zabijcie mnie już. Przecież ten pajac już mi nie pomoże, nie? Chyba już koniec życia. Dziękuję. Dziękuję. Dobra, VPY. Musimy kod wpisać. C, U, 2, procent C. Dobra, mamy hasło prawidłowe. Chamie. V, P, Y, F, N. V, P, Y, F, N. Dobrze? V, P, Y, F, N. V, P, V, P.
Nie ogarnąłem, co się dzieje, no. Wszystko przez ten komputerek obsrany, no. V, P, Y, F, N. Co ja robię? V, P, Y, F, N. A, w dupie, jolo. V, P, Y, F, N. To może tu jako hasło. V, P, Y, F, N. O, okej. Dobra, wystarczy zginąć. Ale nie lubię pieska, więc nie przez niego. Misiu. Chodź, chodź, Larry. Chodź, chodź, zabawmy się. Nie wiem, czy coś kliknąć tam jeszcze nie miałem. W sumie nie sprawdziłem. Majkę. No i game over. W sam raz dla mnie. Tak więc, proszę państwa, udało się. Zobaczcie, tutaj jest 5. Noc 5. Widzicie, myślicie, że a kurde, no czyli nic się nie zmieniło. Ale tutaj jest strzałeczka, cyk i szósta noc, którą przejdziemy kiedyś indziej. <laughs> Teraz zbytnio czasu nie mam, więc to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Ja się z wami żegnam, także kiwniry.